Witajcie w dzisiejszym filmie. Mam teraz trochę wolnego. Jadzia. A, Jadzia słonecznika je. O, muszę to spiłować, bo tu są te. Jeszcze się dźgnę. Ten też jest słonecznika. Macie po ziemniaku. A dobra, masz całego. Albo nie, bo ty nie zjesz i tak to tego. A tego damy dziewczynom tutaj. O. Witajcie w dzisiejszym filmie. Tutaj jeszcze macie, ale macie kolejnego. Zaraz wam posypię jeszcze ziarna. Ja tak na szybko teraz wyszedłem, bo nie mam czasu za bardzo znowu. Co ty tutaj robisz? Co, już chcesz się kolegować? Już mnie nie drapiesz? Jak to się stało? O, kwoka idzie z tymi skurczokami. Jak słychać. Aż się zdziwiłem, bo chyba z głodu zjadły tego. Tą lucernę. Jeszcze tutaj tej trochę dosypię. Dobra. Trochę posypać tego. Posypki. No dobra, macie wszystko. One lubią. Dobra. W sumie mogę dać im jeszcze słonecznika tutaj. Bo już usycha powoli. W tej wodzie nawet. Więc im mogę trochę dać. Ale to muszę poobierać i tak liście. Ale tak. Tak myślę właśnie nad tym konkursem, co mówiłem w tamtym filmie. I chyba zrobię ten konkurs. Tylko właśnie nie wiem na co dokładnie. Ale może zrobię na jakiś paśnik czy co? Nie wiem. Jak będziecie chcieli, na co mogę zrobić konkurs? Bo bym zrobił na pewno jakieś 100 czy 200 subskrypcji. Żeby tak od razu nie robić, bo tak to na razie i tak nie mogę, nie miałbym jak wysłać. Więc no. Dobra, git. Jeszcze tutaj tego. Bo nie. Tego tu. Muszę je już wywalić po weekend. Bo już o. Już tutaj trochę nadgniwają, a tutaj jeszcze te liście są w miarę. To jeszcze te liście jak poobrywam, to będą dobre. Więc dam im te liście i niech zjedzą w końcu. Bo już nie ma słonecznika, więc Nie będzie tego, co tak lubiały. Dobra. I tak myślę, że teraz jeszcze teraz nagrałem to, ale na następnym filmie, albo jeszcze dzisiaj zrobię ten paśnik, bo o, tutaj mam do tego już rzeczy przyszykowane, tylko go zrobić, ale czasu nie ma, jak zwykle. Dobra, ja lecę znowu na lekcję i widzimy się później. Jo.